Ma pan poszukać ośrodek rehabilitacyjny dla syna i przygotować się na to, że będzie już całe życie na wózku. Nie? Powiedz, zalałem się łzami i w zasadzie tylko jedno pytanie miałem, nie? I co teraz? Nie?
Siema, witam was w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem z moimi rodzicami. Yy,
Olek.
Hej.
I tylko na wstępie powiem, że zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, ponieważ moi rodzice są pierwszy raz przed kamerą, a czy moja mamuśka już była wcześniej na moim starym kanale, ale powiedzmy, że są pierwszy raz. No i ogólnie się mega stresują, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale dla nich. Dzisiaj mam dla was dość ciekawy film, myślę, ponieważ dzisiaj sobie porozmawiam z moimi rodzicami o tym, jak oni się czuli podczas mojego wypadku, jak się o tym dowiedzieli i tak dalej, więc mam kilka pytań dla was przygotowanych, które zadali mi widzowie na moim Instagramie, dlatego jeśli chcecie być na moim odcinku, to obserwujcie mnie na Instagramie. No i co, bez przedłużania, zaczniemy tutaj. Jak się czujecie?
O, zestresowani.
Lekki stresik przed kamerą jest.
<laughs> Ale chyba, chyba damy radę.
To ja myślę, że zaczniemy od pierwszego pytania, takiego podstawowego. W jaki sposób dowiedzieliście się o wypadku ogólnie? Wiecie, jak to wyglądało, jak się dowiedziałeś ty, mamuśko, jak się dowiedziałeś ty?
Do mnie dzwonił Oleczek tą właśnie niemiłą sytuacją.
To może ja powiem pierwszy, bo ta informacja dotarła do mnie jako pierwszego. Ja akurat byłem w Zakopanem na wyjeździe takim służbowym, gdzieś druga w nocy było, telefon zadzwonił, patrzę, dzwoni Adrian, mówię, a pewnie albo samolot z Japonii się spóźnił, albo już dotarli do domu. No pewnie informacja, że już są na miejscu i jest dobrze. Patrzę, no jest telefon, odbieram, no okazuje się, że to nie była taka sympatyczna informacja, tylko no zgoła tragiczna, nie? Powiedział, że Łukasz w zasadzie, w zasadzie oboje mieli wypadek, no i Łukasz jest akurat w szpitalu, e, gips na nodze, drugą poszarpaną nogę, z rozbitą głowę i stamtąd go przywieźli do szpitala do Bełchatowa z podejrzeniem uszkodzenia rdzenia kręgowego i ja prosto z tego Zakopanego pojechałem do Bełchatowa, no i praktycznie tam zostałem z nim prawie dwa i pół tygodnia.
W ciężkim stanie.
A dzisiaj jakby przedstawił całą sytuację, ale przedstawił ci ją w taki faktycznie sposób y, tragiczny, że jest strasznie źle. Czy kurde, mieliśmy wypadek, no jest nie za ciekawie, Łukasz jest jakby jest operowany, ale czy wiesz, w jaki sposób ci to przedstawił?
On to tak stonował, nie było tak, że przedstawił jako tragedię, ale no, musiał powiedzieć jakby prawdę, więc dobrał tak słowa, że tra- ta prawda wyszła jakby no, na jaw, czy powiedzmy przedstawił tą prawdę. Mówił, że ma właśnie Łukasz złamaną nogę, no i jest na badaniach w szpitalu, jeżeli chodzi o rdzeń kręgowy. No i teraz czekają na wyniki, no i ja w tym momencie no, spakowałem się, pojechałem.
Czyli ty wyjechałeś y, z tego Zakopanego o której?
Tak, no jak była druga około, no bo to Adrian nie zadzwonił od razu po wypadku, tylko dopiero jak
Druga w nocy?
Po
dotarli.
No,
badaniach chyba, nie?
No, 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 tak.
czyli druga w nocy przyjechaliście prosto do... Ty, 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 czyli ty o drugiej w nocy przyjechałeś do Bełchatowa i o której byłeś na miejscu?
No ja przyjechałem, osobiście. No na pewno już było jasno, nie świtało, nie? Bo, bo to...
Czyli godzina pewnie koło siódmej, ósmej rano, bo to, to był luty, czyli tak siódma rano się gdzieś jest jasno już.
Tak, tak.
A ty jak się, Aśko, dowiedziałeś o tym?
No i chyba jakoś tak do mnie zadzwoniłeś, była chyba godzina szósta rano.
Znaczy myśmy się zastanawiali, jak tobie to powiedzieć, no bo chodzi o to, że no tak teraz, jak już wiedziałem, co było, jak już ja trochę byłem w takim no złym stanie, no to teraz jeszcze trzeba było od ciebie to powiedzieć, żeby, żeby tak, no żebyś...
Tak powiedzieć, żebym jakoś tak w miarę pozytywnie zareagowała, nie, na tą sytuację.
Tak, tak, no dokładnie, żeby, No żeby nie było no, tej histerii, że nie, no, jakoś to trzeba było ująć, ale no wiem, że jakoś sobie z tym daliśmy radę z Adrianem w zasadzie, żeśmy uzgodnili, czy ja będę dzwonił, czy on będzie dzwonił. No i doszło do tego, że w końcu ja zadzwoniłem, powiedziałem, że jadę do Łukasza, do Bełchatowa, bo tam jest w szpitalu. Coś się tam stało, ma na pewno nogę złamaną, zobaczymy co resztę, nie? No i na spokojnie być w domu, nigdzie się nie ruszaj, nie próbuj ani też jechać do Bełchatowa, bo to, no to nic nie da, ja dojadę, dowiem się wszystko, wtedy do ciebie zadzwonię i powiem ci, no i wtedy coś wymyślimy, nie dalej, co dalej działać.
To nie ma sensu, no.
Dobra, więc czyli tak wyglądała sytuacja, ty się dowiedziałeś nad ranem, tata się dowiedział wcześniej i przyjechał tam na miejsce, no dobra, okej. No i przyjechałeś na miejsce, no i jak to tam wyglądała cała sytuacja, jak przyjechałeś już na miejsce, wiesz, to no przyjechali do szpitala, powiedziałeś na recepcji, że tutaj jakby taka sytuacja, jesteś tatą Łukasza Wali, chcesz dojść na gdzieś tam jakiś oddział, tak? Zobaczyłeś Adika, no i jak to wyglądało, to jakby tam dalej sytuacja. Możesz to powiedzieć tak ze, ze szczegółami, myślę, że gdzieś tam widzowie też są ciekawi tego, jak to wyglądało dokładnie, możesz też powiedzieć tą sytuację, co miałeś z tego, z takiego stresu, jak szokowego, nie wiem jak to nazwać.
Bo no, no taki szok, nie? No jak przyjechałem do szpitala, no to praktycznie tam jest taki, można powiedzieć, mały oddział neurologiczny i praktycznie można powiedzieć, jak się weszło, no tam było parę sal, parę tych pielęgniarek, ordynator, lekarze, więc tam nie było problemu. Powiedziałem tylko, że syn miał wypadek, więc od razu było wiadomo kto, no bo tych ludzi po wypadkach nie jest codziennie, więc yy, tak, tak, no więc od razu pokazali mi, gdzie leżysz, no wszedłem do tej sali szpitalnej, patrzę, już byłeś na łóżku, pod kroplówkami, pod silnymi lekami przeciwbólowymi,
No, malutko, ma, mało osób, więc było wiadomo od razu, no.
Aparatura podłączona.
aparatura podłączona, do tego no, byłeś w takim stanie głębokiego snu, na pograniczu bym powiedział, nawet chyba jakieś tam śpiączki. No i nic, no usiadłem koło ciebie, popatrzyłem po szpitalu, po tej sali, no można powiedzieć, zalałem się łzami i w zasadzie tylko jedno pytanie miałem, nie? I co teraz, nie? Jak postąpić? Jaki zrobić pierwszy ruch, żeby ci jak najwięcej tego zdrowia uratować, jak najbardziej ci pomóc, żeby można było w tej tragicznej sytuacji no, wyjść jak najlepiej, nie?
No, no, a powiedz mi, a jak to było, bo właśnie słyszałem tą sytuację, co mi tam właśnie Adi opowiadał, że miałeś ten jakby ten odruch wymiotny. Mówię właśnie dokładnie o tym, dlatego że często widzi się to w filmach, tak, że jak gdzieś tam ktoś dostaje jakiegoś takiego szoku mocnego, to wymiotuje właśnie i nigdy też się nie spotkałem z tym w takim normalnym po prostu życiu, tylko na filmach i mega też jestem ciekaw, jak to właśnie wyglądało, o co tu chodzi.
Znaczy no, myślę, że na filmach dość dobrze to umiem pokazać, bo na pewno to jest skonsultowane z lekarzami, bo tak to wygląda, a ja to na własnej skórze przeżyłem.
To wystąpiło po tym, jak lekarz...
Już, już ci powiem, już ci powiem. Chodzi o to, że jak byłem u lekarza, w zasadzie u ordynatora porozmawiać, no to jak to lekarze, nie? Krótko, twardo, bez sentymentów. Ma pan poszukać ośrodek rehabilitacyjny dla syna i przygotować się na to, że będzie już całe życie na wózku, nie? No i to była taka, jakby mi ktoś...
Nawet nie powiedział, że na wózku, tylko że, że będzie roślinką, że będzie leżał, bo jest uraz czterokończynowy i, i no jedynie wózek, no jedynie.
No tak, ale to generalnie no, jedynie wózek został, nie łóżko, ewentualnie do wózka, nie? Ale on stricte mówił o wózku, nie? Że, że mam się przygotować na wózek, że Łukasz zostanie już do końca życia na wózku. No. I to było, to było, no tak jakby mi ktoś, nie wiem, no, pałą baseballową przy, Przerwali, no.
No i dobra, no jesteśmy po pierwszym pytaniu, który jest generalnie takim wstępem. Myślę, że to jest, że od takiego pytania też powinniśmy, powinniśmy właśnie zacząć, no i zaczęliśmy. Teraz pytanie, tutaj właśnie Oleczek, mój tata. Ja ogólnie mówię do moich rodziców Oleczek, tatuś, Aśka, mamuśka, bo mamy takie, bo my mamy, mamy taki po prostu między sobą kontakt, więc, ale to jakby się nie przejmujcie.
Aśka. O, łobuzie ty.
Okej, no i teraz Oleczek się tak wypowiedział bardziej, to teraz powiedzmy, niech będzie pytanie do Aśki. Znaczy to jest ogólnie pytanie do was obu, ale ktoś akurat skonstruował pytanie do ciebie typowo. Czy bała się pani reakcji Łukasza, że nie będzie mógł już dalej trenować? No i możesz się wypowiedzieć ty, później możesz też się wypowiedzieć tata. Jak to było z tym, z tym judo faktycznie, nie?
W tamtym czasie się w ogóle nie zastanawiałam, co będzie z judo i jakoś tak, no nie wiem, byłam pewna, że to nie jest aż tak poważny uraz i że wrócisz do sportu, że, że mimo wszystko gdzieś tam po prostu nie będzie aż tak tragicznie, no tyle tylko mogę powiedzieć.
Że mimo wszystko gdzieś tam się wróci, no tak jak...
Myślałam, że będzie dobrze.
Na samym początku, jak ta informacja przyszła, że Łukasz ma nogę złamaną, no to była w zasadzie tylko noga, nie? Czyli no jest źle, ale nie jest tragicznie. Potem jak doszło do nas już informacja, że masz uszkodzony rdzeń, rdzeń kręgowy, no i że będziesz już na wózku, no to już w ogóle judo jakby było wiadomo, że no jest no praktycznie zakończone. No i teraz jak ci powiedzieć, że już trenować to jest raz, ale dwa, normalnie przejście na spacer, nie? Że nie wiesz, bo to już nie mówię o trenowaniu, ale o podstawowych rzeczach, nie?
No... Okej, czyli po prostu no, to akurat jeśli chodzi o tą reakcję, to myślę, że to jakby było bardziej takie stopniowe, nie? Ja miałem to samo w sumie u siebie, więc tutaj jakby ciężko odpowiedzieć na to.
Tak, tak.
No i dobra, no i teraz jakby mam takie pytanie już jakby, które, jest, które się już kieruje w połowie już takiej powiedzmy mojego wypadku. Co było takim największym zaskoczeniem w opiece nad takim dzieckiem po prostu, które jest na wózku, nie? Takie było najtrudniejsze, co było takie, co was zaskoczyło, co było takie trudne w opiece, no bo mimo wszystko gdzieś tam przez ten powiedzmy rok nie byłem samodzielny, wiele rzeczy trzeba było za, trzeba było za mnie robić i co było takie właśnie najtrudniejsze w tym wszystkim?
Znaczy, no nigdy nie miałam do czynienia z taką osobą obłożnie chorą, leżącą, można powiedzieć sparaliżowaną. Słabo ruszałeś rękami, nogami w ogóle. Przebieranie, pampers, kąpanie, no to, to było takie bardzo trudne. No, na początku nie potrafiłam w ogóle sobie dać z tym rady, więc tutaj myśleliśmy właśnie o, jakiej, o jakiejś takiej pomocy typu jakiś ośrodek rehabilitacyjny, taki całodobowy.
No.
No i tam stopniowo przyglądałam się paniom, które tam pomagały, więc tak jak gdyby no, nabierałam praktyki i to już tak jakby z dnia na dzień widziałam, że radzę sobie, że będę w stanie ci w takich trudnych sytuacjach pomóc.
Kolejne pytanie do Was. Czy ogólnie podczas całej tej sytuacji baliście się, że sobie nigdy w życiu nie poradzę, że sobie nie znajdę dziewczyny, że sobie nie założę rodziny? Jak już tak właśnie mówimy o takich typowych rzeczach, takich właśnie po prostu życiowych, nie? Gdzieś tam jak wiecie, yy, nie wiem, leżeliście sobie w łóżku czasami wieczorem, myśleliście sobie o mnie z perspektywy takiej przyszłości i że jak to będzie, no nie? W przyszłości. Czy mieliście takie myśli, a jak mieliście, to, to jak, o czym myśleliście, no nie?
No, ja myślałam.
Nie myślałeś sobie, czy znajdziesz jakieś dziewczynę, żonę, dzieci?
Myśl, myśl, o, oczywiście, myślałam na samym początku.
To powiem tak, generalnie Twoja rehabilitacja postępowała, no i nie wiedzieliśmy, na jakim etapie ona no, trochę zwolni i w jakim stanie będziesz, nie? Więc wiadomo, myśli były różne, nie? Jak sobie w życiu poradzisz, jak sobie znajdziesz dziewczynę, rodzinę założysz, no bo generalnie wiadomo, no my będziemy coraz starsi, a ty byś mógł się rozwijać, mógłbyś nam dostarczyć radość, nie? Bo to dla nas to jest radość, jeżeli powiedzmy pojawi się potomek,
Potomstwo.
Pot,
Mały walak, mały walak.
<laughs> potomek,
potomek.
Mały walak.
potomek, junior Łukasz, no to by było super, nie? Ale wiadomo, że to była taka odległa wtedy formacja, czyli odległa, odległy czas, także no myśli chodziły różne, naprawdę różne i były, tak, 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 od pracy, jak sobie poradzisz, od dziewczyny, jak sobie, od szkoły, tak dokładnie, czy...
Na pewno były te myśli. Od szkoły czy skończy?
Właśnie jeszcze maturę pisałem wtedy, więc też była wtedy jeszcze matura na głowie w sumie.
Tak.
No ale powiem szczerze, że jak teraz z perspektywy czasu spojrzę do tyłu, no to powiem, przeszedłeś to bezbłędnie, rewelacyjnie.
Dałeś radę.
Błyskawica.
Sa, sa, sami, sami jesteśmy, <laughs> sami jesteśmy
No money!
<laughs> No.
zaskoczeni.
Jak ogólnie sobie poradziliście z tym wszystkim z perspektywy czasu? Już nie mówię o tym, jak tam się czuliście wtedy, na początku, bo wiadomo, że na początku jest strzał, jest jakby, jest chaos, stres, no jest ogólnie chujowo, nie?
Stres, trauma, trauma.
A ogólnie jak sobie teraz, powiedzmy, radzicie z perspektywy czasu? Teraz, teraz jak jest po prostu?
Wydaje mi się, że w miarę dobrze, że się wspieramy, bo generalnie jak miałeś...
Ja to może, ja to może ujmę tak, ja to może ujmę tak.
No widzicie, nie daje mi dojść do słowa, no.
<laughs> No bo ja powiem tak, że <laughs> jeżeli Łukasz się dobrze czuje, jeżeli Łukasz dobrze sobie radzi, no to my tym bardziej. I im bardziej on sobie radzi lepiej, tym bardziej my sobie lepiej radzimy.
My tym bardziej.
Jeżeli Łukasz sobie radzi w życiu, robi praktycznie wszystko, co może, poza, jak to kiedyś tam gdzieś powiedziałeś, poza schodami, to my też normalnie funkcjonujemy, pracujemy, pracujemy, korzystamy jakoś tam z życia, bo wiemy, że no nie mamy takiego balastu przez to, nie?
Jesteśmy szczęśliwi i funkcjonujemy normalnie, tak.
Nie mamy gdzieś tam w głowie tej informacji, że Łukasz nie radzi sobie, Łukasz jest w łóżku, Łukasz jest załamany, Łukasz nie ma perspektyw, nie? Tylko jesteś nawet i powiedzieć poza domem i to szybko.
Normalnie, w zasadzie normalnie, normalnie w tej chwili
No.
Tak, funkcjonujemy.
y, funkcjonujemy i normalnie po prostu żyjemy, tyle że na kółkach.
No, no normalnie.
No.
E, więc tyle, czyli finalnie ogólnie
Znaczy jak do teraz to powiem tak, no jest, jest dobrze, nie?
Tak.
I widzę po tobie <laughs> i widzę po nas.
Tak, tak, tak. Ja też myślę, że to jest, że nawet te ostatnie trzy lata, bo ostatnie projekt były trzy lata w sumie po wypadku, to jest,
No tak.
Tak, tak, szesnastego lutego.
co, co w ogóle e, e, mi o tym Oliwka w ogóle uświadomiła, bo ja w ogóle o tym zapomniałem, że minęły ostatnie trzy
Sama się zdziwiłam.
On mówił chyba dwa dni przed rocznicą trzecią, mówił, no dwa lata na wózku jeżdżę.
lata.
Ja mówię, Łuki, już trzy lata.
No.
Trzy lata.
Więc no ja też się tam zdziwiłem. Ja, ja powiem, że te trzy lata to były moje najszybsze trzy lata w życiu, mimo wszystko. I powiedziałbym nawet, że jedne z lepszych lat też w moim życiu, bym powiedział te trzy lata, mimo wszystko.
O.
Więc tak tutaj też właśnie zakończa, zakończ, zakończając te pytanie wasze, to odpowiedź.
A to mogę ja tobie zadać pytanie, to na jakiej podstawie właśnie mówisz, że najlepsze, skoro, no można powiedzieć, no nie są to fizycznie dla ciebie dobre czasy, nie?
No bo gdzieś tam myślę, że wiadomo, że ten, ten pierwszy rok może nie zaliczymy do najlepszych w życiu. Jak już wracałem do formy i tak dalej, no to później było dużo fajniejszych spraw, no bo poznałem Oliwkę, no bo...
O, to właśnie.
No właśnie, o to chciałem zapytać, bo jakbyś trenował, byś był po świecie jeździł, to byś...
<laughs> Nie miałbyś oliwki?
Tutaj zaczęliśmy się,
Tak, tak.
Może.
no, zaczęliśmy tu trzymać...
Nie nagrywałbyś teraz na YouTubie, YouTuberze.
O, właśnie.
Dokładnie.
<laughs> No.
E, czyli tutaj właśnie odkryłem swoją nową pasję, jaką jest YouTube. Gdzieś tam zacząłem sobie z tego powiedzmy też czerpać i przyjemność taką, wiecie, jako hobby, plus pozwala mi to jeszcze jakoś żyć, powiedzmy. Zaczęliśmy się trzymać z kaczorkami bardziej, byliśmy na wakacjach razem, no dużo takich wiele, e, tutaj też ten, e, ta przygoda kumpli, która też gdzieś tam nowe perspektywy na życie dała, też fajne doświadczenia, fajnie tutaj jakby sobie wszystko działamy, więc myślę, że z perspektywy tych, tych tutaj ostatnich trzech lat niby najgorszych, ale jednak bym powiedział dobrych, a nawet najlepszych.
Wiele rzeczy się po prostu dzieje. Intensywnych bardzo takich.
Czyli według tego powiedzenia, jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają.
Tak, no dokładnie, dokładnie, tak, tak to można właśnie nazwać. Co, no już w sumie zostało mi takie jedno ostatnie pytanko, gdzieś tam takie powiedzmy podsumowujące mnie, zobaczymy, czy wy jak nie podsumujecie, czy po wypadku się zmieniłem, według was?
Czekałam na to pytanie.
Jakie odczuwacie, czy odczuwacie jakiekolwiek zmiany we mnie, takie osobowe?
Jesteś jeszcze gorszy niż byłeś.
<laughs> Nie. Może bardziej taki wrażliwy, bardziej taki, nie wiem, czuły.
Serio? Wrócimy to ja, to ja przed wypadkiem byłem pod...
E, e, częściej mnie przy... <laughs> Częściej mnie przytulasz, bo nikt tak za bardzo jakoś tak nigdy nie potrafiłeś okazywać swoich uczuć, a teraz tak podejdziesz, no o całowaniu nie powiem, że tam gdzieś nie cmokniesz, bo nie, nigdy, <laughs> ale gdzieś tam mnie przytulisz. Wydaje mi się, że bardziej empatyczny.
Okej, okej, dobra. Dobra. Ojcze.
No ja, ja myślę, że byłeś ogólnie odważny, byłeś duszą towarzystwa, umiałeś się znaleźć w każdej sytuacji, z kimś zawsze pogadać, taki byłeś.
<laughs>
No myślę, że jak teraz ludzie inni znają, my przecież znamy cię, to jesteś dokładnie taki sam, no a jeszcze do tego, że masz oliwkę, to dostałeś jeszcze innych skrzydeł.
Takich niewidzialnych, ale jednak widzialnych, nie?
O, no tak.
<laughs> No, to jest to.
<laughs> Tak, dokładnie.
Dobra, no i doszliśmy do końca tego filmiku. Myślę, że jest to bardzo ciekawy filmik właśnie dla was, widzowie, dlatego że perspektywa rodziców po wypadku, ja jak byłbym na waszym miejscu, na miejscu właśnie widza, bardzo byłbym ciekaw, jak wygląda perspektywa rodziców po wypadku takiej właśnie danej osoby, więc myślę, że takiego filmiku ciężko będzie znaleźć gdziekolwiek na internecie. Mimo wszystko, że ten filmik jest dość, miał wydźwięk może smutny, to myślę, że mimo wszystko zakończając ma taki z dobrym happy endem, z takim też właśnie, że jednak mimo wszystko jest
Z dobrym happy endem.
Pozytywnym.
dobrze, mimo wszystko lecimy tam i wszystko jest bardzo fajnie. Tyle, no co mam powiedzieć więcej. Jeśli macie jakieś pomysły na filmiki z moimi rodzicami, niekoniecznie gdzieś tam wypadkowe i tak dalej, ale bardziej takie, wiecie, no pod kątem jakieś fajne, śmieszne, no
Życiowe.
Mm.
to zostawcie komentarz po prostu. Ja wam dziękuję za oglądanie filmu, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze dla właśnie moich rodziców, ponieważ bardzo się stresowali, ale myślę, że poszło im świetnie. No i...
No stres był, to nie powiem.
O, jasne, że był.
Ja byłem dzisiaj w pracy i cały czas myślałem, co powiem, a i tak powiedziałem nie to, co
Ale
<laughs>
myślałem.
powiedziałeś dużo, byłeś lepszy.
No, y...
Nie lepszy, tylko
<laughs> Widzimy się na następnych filmikach.
<laughs>
Siemanko.